Firma HAHARBUD i Zbuduj sam dom prezentują dom na start bez kredytu.
Akcja! Siemaneczko, witamy! Za tapetowanie się zabieramy. Mamy tapetę. Jaka to tapeta?
Winylowa.
Winylowa na flizelinie. O! Także taka tapeta, zaraz sobie rozłożymy, zobaczymy, czy tu wzorek będzie jakiś, no, że trzeba pilnować, żeby wzorek wychodził jednakowo, żeby tych łączenia nie było widać. Także zaraz sobie to rozwiniemy, rozmierzymy, no i kładziemy, nie? Tutaj to będzie prosty temat, gorzej tam przy tych drzwiach, przy tych różkach, prawda? <laughs> Maciuś mi wystaje. Zobaczcie, jaka piękna dziurka. <laughs> No, tutaj puszeczkę już zrobiłem. Także tak. Niestety ten przewodzik tutaj wychodził od domofonu, no ale go przeciąłem. Niechcący był trochę płycej. No i nic, no będzie tutaj. Tu będzie to, tu będzie to, będzie dobrze. <laughs> Co się czaisz? <laughs> Dawaj to. Rozłożymy sobie papiren, karton taki, no żeby nie brudzić tej. Nie wdepnij w to, to nie wiem, czy ja już nie wlazłem. No.
To będzie widać na podłodze.
Czy nagrywa?
Oczywiście, nagrywa.
O Boże. Także mierzymy sobie wysokość. Wysoko. Od listwy mamy 2,51. Robimy na
57.
2,60. Tu trzeba zakład i tu trzeba zakład. Znaczy zakład. Zapas na cięcie. Na 2,60. Także rozwijamy sobie. O. Dobra. 2,60. Tutaj. Powiem ci, że to miękkie jest. To lipa. No ale ty plecy mi nagrywasz.
Nie, ciebie nie było widać.
Nie wiem, czy to będzie dobrze na tym miękkim, ale...
Oczywiście, że nie. To jest do rozwijania, żeby się tapeta nie brudziła.
Dobra. Dobra, to jest z naddatkiem.
A gdzie masz ten interes?
Dobra. Jeszcze jeden pasek utniemy. Chcę sprawdzić, czy wiesz co. Czy to trzeba tam patrzeć, czy jakiś wzorek wychodzi.
<laughs>
Co? Co? Przewróciłabyś się? A co?
Bo żeś pociągnął w tamtą stronę, żeby przyciągnąć w tamtą stronę.
Wyprostować. Ja wiem, że nie pojmujesz tego. Tak.
Nie gnij tego.
No, to jest z naddatkiem.
To tapety nam zabraknie.
No i tak liczyliśmy trzy paski, a jeszcze powinno zostać. Chyba. Dobra. Jeszcze jeden powinien być. Ty, ale ze mnie typ. Teraz to nie ustawię, nawet jak by trzeba było. O co chodzi?
Nie.
No to dobrze.
Nie rozumiem, co ty teraz mówiłeś.
Nie wiem, czy nie trzeba. No i zobaczcie. Trochę zamuliłem i źle uciąłem. Nie wiem, czy to widać na kamerze, no ale te placki takie jaśniejsze się zgrywają. To takie ma jak zamszyk, tak? Jak welur czy coś tam, nie? Taką strukturkę. Ale są tak jakby takie pod włos ktoś zrobił, no i się zgrywają te jaśniejsze ciapki. I tyle jest do wyrzucenia, nie? Znaczy teraz to cały pasek jest źle ucięty. Także rozwijamy następnie, przyłożymy. Po prostu tyle bym musiał dłuższy uciąć, żeby pasowało, nie? I tak, rozwinęliśmy następny paseczek, także tak jak widać, tyle do wyrzucenia będzie zostawać.
I tyle, nie? I tak jest 10 metrów w rolce, my tutaj mamy ile? Wyszło 2,50 coś, w każdym bądź razie <laughs> tyle zostaje, że jest dobrze. No. Tniemy. Klej umieszany, musimy odczekać chwilę. Powiem wam, w radiu mówią o słońcu coś, a tu normalnie śnieżyca. <laughs> Takie płaty walą, że nie wiem, czy wyjedziemy. Już ostatnio był problem. No i smarujemy tapetę. Piszę, że nie trzeba, ale nie zaszkodzi chyba. Także ona se namiąknie chwilę i na ścianę i lepimy. Smarujemy ścianę. Nie to se więcej, nie? Zamoczymy tych pasków.
No.
Na razie test. Na razie testa robimy. Co?
Dobra, ale...
Okej. Trzymaj mi ten dół. Dobra, dalej. Kurde, ten kabel to jeszcze tutaj pomaga. Czekaj, daj tu mysza przy kresce.
A ja nie robię nic. Ty tam ustawiaj.
O. Do kreseczki. Czekaj, czekaj. O. No i tak bierz do kreseczki. No i tu gdzieś to moje urządzenie wspaniałe było.
Silikon?
Ten. Ops. I pewnie to trzeba jeszcze, wiesz co, poszmarować.
Tak samo, bo w ogóle o tutaj tak samo, bo powinien klej wychodzić spod tapety.
Zobacz, jak wychodzi.
No. I to powinno się wycierać.
Widzisz, jak wyłazi?
Tu jest powietrze.
Gdzie?
Widzisz to powietrze?
Mhm.
No co? To co koło lodówki.
Menele? <laughs>
Mhm.
No tak. Dobra, obcinam drugie i w boki najwyżej podkleimy, dołożymy.
A wiesz, z daleka jak się stoi, to ona gładka jest. Nie widać tego z daleka.
No to zależy, jak staniesz światło, nie?
No.
Robi robotę.
Bo na przykład w tą stronę, no to widzisz.
Może pokażemy z bliska. Bo nic nie widać. O, zobaczcie. Tak tu uciąłem. I teraz o. I tu aż klej wyłazi. Słychać, jak powietrze ucieka.
Nie zaciśnij to z powrotem tyle.
To też o. Aż klej wyłazi. Nie no, trzeba się tego nadmiaru pozbyć. Dobra. Dogłaszczemy i atakujemy. Teraz sobie ze dwie namoczymy i zostawimy na trochę dłużej, żeby ona zrobiła się taka elastyczniejsza.
Bo ja ci powiedziałam, to nie słuchasz.
<laughs> Tak, jak chciałem bez robić.
Tak. Nie chciałaś tego smarować.
No. Nie chciałem smarować, myślałem, że będzie szybciej. W instrukcji jest, żeby nie smarować, ale taka jest niemiła, że tak powiem. Co?
Taki glut.
To trzeba gąbkę i wodę, mysza. Tą farbę normalnie można myć. Ja tam przed chwilą uchrzaniłem poziomicą i gąbeczką myłem. Zobaczcie, co się dzieje.
To nie chodzi o ścianę.
O.
Mi chodzi o tapetę.
Na tapetę?
No.
No to myj. A gdzie masz tą dużą?
Tak. W łazience.
Dobra, bo już prawie 20 minut się nagrało. Także na pewno będą jakieś przyspieszenia. Żeby ten film nie trwał <laughs> 2 dni, bo jeden kawałek 20 minut. Dobrze jest. Tutaj teraz jeszcze mamy wyzwanie.
Nie, ale ładnie.
Weź.
<laughs> Lepiej ławkowcem, niekoniecznie musi być taki wielki.
Zaraz mi to odpadnie.
<laughs> Ale mieliśmy takie małe, gdzie one?
No, wszędzie.
Wszędzie, ale nie tu. Dobra, tu nam tak wyszło. Czy wyszło? Nie mierzyliśmy sobie tak. O. Co? Z tej packi to była bida. Teraz to muszę grubiej nasmarować.
Jestem za mała.
Kurczaki mi się da. No i tak, rożek mamy. <laughs> Tak to wygląda, powiem wam, nie znaczcie sobie ołówkiem. Nie znaczcie sobie ołówkiem, ledwo widoczne, ale przebija dziad.
Jak to się włącza? O, teraz możemy widzieć.
O, tak. O. Nie wiem, czy to widać, ale tu, no widać taki kreseczkę. Tak to nie widać nic, nie? Łączenia. I tak zastanawiam się, czy to nie będzie przebijać, czy nie pomalować tego na biało. Przykładamy teraz tapetę, nie przebija. Nie widać, ale jako ołówek widać. I powiem wam, z pędzla nawet włosa widać, żeśmy wyciągali. Także tak, tam na szczęście będą te menele. <laughs> Nie, stąd nie widać, nie? Trzeba wiedzieć, że to tam jest. A tak to bajka.
No miał nikt nie wiedzieć, wszyscy będą wiedzieli.
No. Jeszcze pokażę, jak to obcinam. Myślałem, że mam tutaj pióro takie do gipsów, ale niestety nie mam. I packą, nie? Pyk.
Voila. Teraz tego wariata, gdzie on jest? Klej umyć. O, tutaj dopiero pewnie widać będzie ten wzór, nie? Gołym okiem widać ten wzór, ale widzę, że w aparacie słabo to widać, nie? Tutaj jest światło bezpośrednio nad, także tak to wygląda, nie? Powiem wam, duży wpływ ma kolor ściany, nie? Kolor ściany, na którą kładziecie taką tapetę. Akurat no my zamierzaliśmy mieć taki kolor i taki jest. <laughs> Ale jakby był na przykład ciemny tynk, no to na pewno by taki kolor nie wyszedł. Bo tu zobaczcie, gdzie są puszki na przykład. Już byłby kolor dużo, dużo ciemniejszy, nie?
No.
Także
To taka nasza uwaga, żeby ktoś sobie wziął to pod uwagę w ogóle. Że jak chce sobie rozjaśnić, to nie zawsze mu wyjdzie.
no. Znaczy no, jak chcecie jasną tapetę taką, to musicie gruntować na jasno.
Tak jak gruntować.
No i nie używać ołówków. <laughs> Nie, tam nie widać tego, ale my wiemy, że to tam jest.
Nie no, możesz się najarać, ładna, ładna, chcesz mieć jasne, położysz na takim czymś, żeby nie malować i się okazuje, że to odbiega.
No, dlatego to zostawiamy. Akurat nam klej się skończył i niech se to wyschnie, to tam przemalujemy to na biało, później to, co zaprawiałem. Tak, żeby nie było takiej ćtapy. Chociaż tam pójdzie ten ekranik i ten domofon, ale lepiej niech będzie już jak ma być. No, tu na dole tak pyk, ładnie obcięte. Elegancja. Nie, powiem Ci, że bardziej mi się teraz podoba niż we sklepie. To wyglądało.
No ja mówiłam ci, że ładna.
No.
To było do 11.
Pół do 11.
Zaraz byśmy to wymierzyli, sprawdzili.
11. No, to w sumie 3 godziny, nie? Także tak to wygląda. Ogólnie to nie jest tak, że my tu od świtu do nocy siedzimy. Tak naprawdę przyjeżdżamy tu przeważnie na 4-5 godzin. Mam jeszcze inne obowiązki.
Tak żebyście nie myśleli, że my tutaj wykończamy to rok czasu. <laughs> Bez przerwy, nie? Ale myślę, że już dalej poleci, chociaż z tymi drzwiami też będzie zabawa. Jutro też późno przyjedziemy, bo jeszcze coś musimy załatwić. Chyba że ja wcześniej przyjadę, a ty dojedziesz, Mysza.
Nie, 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 poczekasz na mnie.
<laughs> No dobra, dobra.
Ja sobie załatwię swoje sprawy.
Dobra, jak nie jutro skończymy, to pojutrze. W sumie mamy czas. Mamy czas jeszcze. Bardzo nam się nie śpieszy. Ale to może kiedyś wam powiemy, dlaczego nam się nie śpieszy na razie. No w sumie do września mamy czas. W sumie możemy powiedzieć. Nasza córa jeszcze rok ma szkoły w tej szkole, co teraz chodzi, także co?
Nie, nie, nie. Nasze dziecko w tym roku kończy 8. klasę.
No.
To nie jeszcze rok. Tylko musimy poczekać, aż skończy podstawówkę.
No. No to o tym mówię.
No. Ja bym zrozumiała to inaczej.
O. No dobra, w każdym bądź razie do września mamy czas. <laughs> Wcześniej i tak nie możemy, także nic nas nie pili, że tak powiem, nie? Dobrze, trzymajcie się, do następnego.